Dobry w kolejnym vlogu. Witam się z Państwem bardzo serdecznie, proszę Państwa. O Boże. Ja już jadę do szkoły, zawieźć Laurę. Amelka dzisiaj zostaje w domu, bo dużo lekcji ma odwołanych i jeszcze jakiś apel i nie idzie. A my jedziemy z Laurą do szkoły. Ptaszki pięknie śpiewają, jest dosyć chłodno, wilgotno, bo wczoraj po południu jednak padało i to sporo. Plan na dzisiaj jest taki, że przyjadę, zjem i pójdę posadzę pomidory. No ja dzisiaj te pomidory muszę posadzić, bo przecież no ile będą w domu siedzieć, tak? A oczkiem zajmę się później. E, wody trochę jest, niech się grzeje, potem wpuścimy może rybki po południu. I, a na póki co wsadzę pomidory, a po południu się zajmę właśnie kamieniami w oczku. Z tej strony? Póki co zapraszamy Was na vloga, życzymy wszystkiego dobrego e, i miłego oglądania, a my jedziemy. I wyniosłam sobie, słuchajcie, pomidory, wszystko i biorę się za wsadzanie ich do ziemi. Trochę dzisiaj chłodno, one takie, no były troszeczkę hartowane, ale ja się w te hartowania też tak nie bawię. E, więc tro, troszeczkę były hartowane, tam okno jakim <laughs> otwierałam. A nie bawię się w takie, wiecie, wnoszenie, wynoszenie. E, czas to już posadzić. Jak mi to wszystko ładnie po tych deszczach poszło. Zaraz wam pokażę. Wiem, fryzura jaka jest, taka jest. Wiatr wieje. Dzisiaj w ogóle jest chłodno, powiem wam. Nie jest za ciepło dzisiaj. Nie, tu mi wszystko zarosło. O ludzie, jak mi tu porosło. A ja tu mam te truskawki. O Jezu, ja tu muszę wypielić. O, <laughs> masakra. Proszę bardzo, rukola, szczaw, szpinak, nie wiem co tu jest. Fasola, patrzcie jak ładnie. Tutaj trochę fasolki posadziłam, ładnie poszła. Tu koper, tam chyba koper też. Tu pietruszka, pietrucha jak ładnie idzie. Ale taka pietruszka, jeszcze mam jedną taką kubkę, muszę wsadzić, zaraz ją wsadzę. Nie wiem gdzie, ale gdzieś ją upcham między nimi. No, tu pietruszka, szczypior z tej małej cebuleczki ruszył bardzo ładnie. Tu mam chyba szczaw, jeżeli się nie mylę. Ale szczaw najlepiej idzie, szybko, zobaczcie jak szybko szczaw idzie. Mm, tak, wszystko sadzone jednocześnie. Rzodkiew, super, już o rzodkieweczki. No, szybciej by było. Rzodkiewki to wiecie, nie wiem, tam dwa tygodnie. Jakby byłoby teraz ciepło, a było te przymrozki, to zimno było, to ona stała w miejscu. Teraz dopiero się ruszyła. Dobra, nie ma co do roboty.
Jadę po Laurę i tak znowu z samochodu. Ale co ja mam zrobić, jak ja cały czas <laughs> jeżdżę? No, jedną szklarnię obsadziłam pomidorów. E, chyba nie pokazałam wam. Ja nie wiem. Jedną szklarnię obsadziłam. E, i jadę po Laurę. Co to tu leciało? Jakiś taki wielki ptak. Myszołów czy co? I jadę po tą Laurę. Przyjeżdżam, zjemy obiad. Chyba pierogi mam zamrożone, to te pierogi na szybko zrobię. E, odmrożę, ugot-, czy znaczy ugotuję i może kupię warzywa jakieś na patelnię do tego, albo jakąś sałatkę zrobię. I wsio, i nie mam, nie idę do tej szklarni, kończę to, bo przecież o trzeciej muszę znowu po Pawła jechać. Dobrze, że dzisiaj jest Amelka w domu, to chociaż nie muszę po nią jechać jeszcze raz tam, wiecie. Nie muszę mieć kolejnego kursu. Normalnie sobie założę licznik i będę za tego Ubera robić. Taki dam tytuł filmu. To wczoraj, nie, to wczoraj ten film z tym, tak, wczoraj taki ciekawe. Ciekawe, ciekawe. Czy więcej ludzi przyjdzie na taki tytuł, że robię licencję na Ubera? No ale to... Dobra, nieważne. Jadę po tą Laurę. Jestem, słuchajcie, u Pawła pod pracą, siedzę, czekam na niego. No i co? Trochę wyjaśnień tutaj będzie, teraz będę wam biadolić trochę. Ponieważ dzisiaj <laughs> puściłam vloga tego, co byłam tam w lesie. I tak ja się tak śmieję, tak mi się śmiać chce z tych waszych niektórych komentarzy. Oczywiście to nie jest do, do was wszystkich. Jak pa, pa, no, to znaczy nawet nie to, że palnęłam, po prostu no powiedziałam sobie tak, wiecie, pół żartem, pół serio, że e, coś tam gadam, a tam sorry za bałagan, e, w tym domu to nikt nie sprząta, tylko ja. E, jakoś tak, nie? Coś takiego palnęłam po prostu. I tak pół żartem, pół serio, zaczęłam się śmiać, nie? Ale oczywiście e, wszystkie panie, które mają kołki w pupciach, e, w ogóle nie <laughs> zajarzyły tego i e, nie zajarzyły tego, no i po prostu e, zrobiły burzę w komentarzach. <laughs> A ja mam z tego ubaw, po prostu ja leję ze śmiechu, naprawdę. E, Śmieję się z was, bo jedna z was napisała mi nawet, że... E, Czekajcie. Dobra, pokaż mi telefon na chwilę. Mogę? Ja, ja przeczytam wam te komentarze. Ja muszę przeczytać te komentarze, poczekajcie.
Moment, moment, tylko znajdę ten swój kanał. Tutaj. Ta miniaturka superowa, nie? Miniaturka najlepsza. E... Musisz to zmienić i, nagry- i e, musisz to zmie- e, zmienić i wymagać od córek porządku, bo już duże i powinny e, pomagać. Czas wprowadzić stałe obowiązki na miarę ich możliwości. E, to im wyjdzie tylko na dobre. Mądry rodzic nie tylko chowa dzieci, ale uczy i wymaga. Radzę ustalić stałe obowiązki i grafik. Pozdrawiam. Słuchajcie, mnie to tak rozbawiło, że do łez, naprawdę. E, więc tak, e, ja się do tego odniosę, ponieważ moje dzieci mają obowiązki i to, co mają zrobić, to zrobią. Ja nie muszę e, na YouTubie mówić. Laura, jakie ty masz obowiązki? I że...
Szkołę.
<laughs> O szkołę. Ale w domu. Masz obowiązki w domu, czy nie? Jakie są twoje obowiązki w domu?
Mm, sprzątania pokoju.
No na przykład. No i oprócz tego jeszcze obrządzasz swoje zwierzątka.
Mhm.
Czyli kury, ko- koguty, koguty, króliki <laughs> i tak dalej, i tak dalej. E, I różne jeszcze takie inne rzeczy. E, Amelka też ma swoje obowiązki, o których ja nie muszę na YouTubie wam mówić, że Boże, Amelka robi to i tamto, albo nie muszę mówić na YouTubie, e, że dzisiaj Laura e, dała wodę królikom, dzisiaj Laura zrobiła to, a Amelka zrobiła tamto albo siamto. Bez przesady, nie? E, I są niektóre takie osoby, które naprawdę, e, za chwilkę, które naprawdę no wiedzą, że ja sobie <laughs> śmieję się tak po prostu, że to było pół żartem, pół serio, ale niektóre osoby mają takie mm, kołki, że naprawdę w tyłkach, że e, próbują mnie tu uczyć i jeszcze będą grafiki dzieciom mają ustawiać, co mają robić, nie?
Już?
Cześć Marta, zazwyczaj nie komentuję, ale dziś, yy, ale jak dziś <laughs> opowiadałaś, że oprócz ciebie nikt nie sprząta, to nie fair. Amelka duża dziewczyna, więc powinna <laughs> coś pomagać. Sorry, ale e, tak jest. Laura jeszcze mała, ale Amelka, no sorry, duża panna. Bez komentarza, to naprawdę zostawię to już bez komentarza. E, jeden jeszcze był taki komentarz, który po, po prostu go wzięłam, skasowałam, bo mówię, zaraz będzie jakaś gówno burza się z tego zrobi. E, i, i tyle. E, tutaj jeszcze Małgorzata napisała, że u nas do lasu nie można wchodzić z psami. U nas e, do lasu można wchodzić z psami, nie ma żadnego zakazu. Mało tego, przyjeżdża bardzo dużo ludzi z miasta tak naprawdę, zostawiają samochody, wyciągają psy z samochodu i w las idą. I godzinami ich nie ma. Przyjeżdżają właśnie specjalnie, żeby te psy chyba się wylatały. Więc u nas nie ma żadnego zakazu. E, można normalnie sobie wchodzić. No, e, więc tak, ale e, no Ja wiem, że ja, y, ja i tak to, co ja mówię, to ja mówię to, co ja chcę na YouTubie. Pokazuję to, co chcę na YouTubie. Wy widzicie tylko te dwadzieścia minut z mojego dnia. E, I to jest tylko dwadzieścia minut. I tak naprawdę, mimo to, że oglądacie niektórzy mnie, czy nas tutaj codziennie, to nic o nas nie wiecie, bo taka jest prawda. Bo to jest, yy, to jest tylko całe, całe dwadzieścia na przykład minut z całego dnia. I tak naprawdę nie macie zielonego pojęcia, <laughs> co się u nas dzieje, takie wiecie, w życiu, jak to jest i tak dalej, kto co robi, kto czego nie robi. A może wiecie, może to, że ja wam mówię, o zrobiłam to, tamto, siamto, to może ja tego nie robię, tylko to robi służba moja. Może ja mam służbę i służba to <laughs> robi, a nie ja. A ja tylko wam mówię, że robiłam to, tamto, siamto, a tak naprawdę ja leżę całymi dniami i pachnę, ja nic nie robię. Więc mówię, to jest tylko takie, <laughs> wiecie, ale ten grafik to mnie tak rozbawił. E, przecież nie będę ro-, robiła grafiku, kto o której godzinie, kiedy, co ma w domu robić. Każdy ma swoje obowiązki. Kto co chce, kto, kto, yy, Boże, słów mi zabrakło. Każdy ma swoje obowiązki w domu i każdy wie, co ma zrobić. I tyle w temacie. My grafików nie potrzebujemy, yy, bo my nie, my żyjemy po prostu w tym domu. My w tym domu po prostu żyjemy. Dom to nie muzeum. My tutaj żyjemy w tym domu i nikt nam za to nie płaci. My nie jesteśmy na jakimś akordzie, nie pracujemy, że musimy mieć grafik, kiedy, co, jakiego dnia kto robi. To tyle. Tyle, bo nie chcę mi się już dalej gadać i na ten temat, bo to jest po prostu, powiem wam, że no nie no, ale humor mi poprawiła Beata. Oj, poprawiła mi humor Beata swoim komentarzem. Druga sprawa jest taka, że mm, że już nie pamiętam. Aha, jeszcze tam jeden, jedna osoba, ach, to też skasowałam chyba. Skasowałam to. Napisała mi, że wiecznie ciuchy porozwalane, ciuchy czy szmaty, czy szmatki poroz-, porozwalane. Mam screena zrobionego, ale już mi się nie chce szukać. Porozwalane, widocznie im to nie przeszkadza, no cóż, coś takiego. Ja jestem ciekawa, kiedy, w jakim filmie ty widziałaś, że ja mam gdzieś ciuchy porozwalane. Jak ty widzisz tylko y, Po, nawet nie połowę mojej kuchni, mojej szafki, no tam to jest zawsze bałagan w kuchni, to ja to otwarcie mówię, ja się tego nie wstydzę, jakbym się to, tego wstydziła, to bym w ogóle nie pokazywała e, tego Saigonu w kuchni, ale Saigon w kuchni mam często i ja już mówiłam, że ja się nie, nie szykuję się do nagrywania vlogów, czyli ja nie sprzątam kuchni na tip-top, pięknie, ładnie błyska, bo ja będę vloga nagrywała. Nie, jest Saigon, mam ochotę nagrać, to nagrywam i ja się tym nie przejmuję, że tam są gdzieś gary albo sterta garów do zmywania czy coś. Mam nagrywać, to nagrywam, bo potem to wątek stracę i mi się potem już by nie chciało, jak ja bym miała teraz tak na błysk wszystko sprzątać. To po pierwsze. A po drugie, innych pokoi nie widzicie, innych pomieszczeń nie widzicie, nie pokazuję, nie ten. To skąd wiesz, że wszędzie się walają ciuchy? To jest pytanie. No. Chyba że na tym wieszaku, co tam te ciuchy by wisiały w tym, na tym filmie, to chyba, chyba, chyba o to chodziło bardziej. No, dobra, tyle w temacie. Czekam na Pawła i do domu jadę i idę do szklarni. No, ale dziękuję Wam bardzo za komentarze i za zrobienie zasięgu. Idę Wam pokazać. Oj, oj, bym się poślizgła. E, co zrobiłam? No, e, praktycznie nic nie widać, bo pomidory oczywiście zrobiły kaput, prawda? Ale mam nadzieję, że mi odbiją. No wiadomo, są przesadzone i tak dalej. To kaput zrobiły. Wyścieliłam, wysadzone są pomidory, mało co widzicie, bo one są już głęboko je wsadziłam. No i trochę kaput zrobiły, ale odżyją. Prawda, niunia? A tam jest, słuchajcie, malina. Tu mi wyrosła malina, więc ją zostawiłam. Zobaczymy, jak będzie malina rosła w szklarni. Jak się pokazała, to niech będzie. To jest jedna szklarnia i w tej drugiej szklarni też są tu pomidorki. E, te są większe, lepiej je widać. Nie wiem, czy coś widzicie, bo to są takie wysokie. No, wyścieliłam sobie słomą, bo wtedy nie trzeba tak dużo pielić. Tutaj takie niedobitki sobie wysadziłam. One też, tutaj też miałam papryki i pomidory w zeszłym roku. Słabo rosły. E, nie, tu miałam same papryki. Chyba. W ogóle papryki były słabe w zeszłym roku. I takie niedobitki, co mi zostały, to też tutaj sobie właśnie wysypałam. Yy, wysypałam. Wkopałam i wysyp- wyścieliłam. O Boże, już nie wiem, co gadam. Yy, no i skończyłam. Aha, jeszcze mi zostało na tej rabacie trochę paprykę. Yy, tutaj, bo sobie taką rabatę tutaj zrobiłam. Yy, tu jest jedna, tu druga paprykę. Pomidory też takie, co mi zostały. Papryka, tu jest cebula. Ta tak, a czekajcie, będzie lepiej. Yy, trochę pomidorów, co mi zostało, jakichś takich, nie wiem, chyba Maliniaki czy jakieś, nie, nie wiem. Tam jest trochę papryk, tylko mam tylko tyle i tyle. Chyba sobie papryk dokupię na targu, bo mało mi wyszło tych papryk ogólnie, bardzo mało. No raz, zaraz wam powiem. Raz, dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dziesięć krzaczków mi wyrosło papryk tylko. E, więc bardzo mało mi wyrosło. E, chyba więcej wysadziłam, ale nie wiem. Tutaj są właśnie ten. A tutaj ym, cebulę. Co miałam kiedyś cebulę kupioną i ona mi ym, już zaczęła mięknąć i kwitnąć, więc ją wsadziłam. I na początku były takie żółte, takie brzydkie, uschnięte takie y, łodygi, a teraz ładnie odbiła i zobaczcie, ładnie jest już zielona. Więc tak, nie podlewam, tu podlałam, bo wsadziłam, a tu nie podlewam, bo yy, przecież wczoraj padało, prawda? Truskawki do wypielenia i robota, robota i jeszcze raz robota. Ogadałam się, ogadałam i oczywiście nie włączyłam nagrywania. Nie będę się powtarzać, powiem w skrócie. W dużym skrócie wam powiem. Wkopał, wrzuciłam trzy rybki do wody, bo tylko te trzy złapałam, reszty nie mogę złapać. Jedną małą wrzuciłam, ale nie mogę jej zlokalizować, gdzie ona tutaj pływa. Gdzie ona jest. Reszty nie mogę złapać, bo tak zapierdzielają jak pershingi. Więc będzie trzeba jutro wodę wypompować, bo i tak trzeba wypompować wodę. I wtedy je się wyłowi. No od razu się tam basen umyje, bo ja chcę go przesunąć w inne miejsce. Tam jest wody, tak nie wiem, mniej niż łydka. No mniej, na pewno. No i już nawet kalosze założyłam, tam weszliśmy. No nie mogę ich złapać. Nie wiem, może potem jak będą takie y, mm, przy, przyśnięte, senne, to może będzie łatwiej mi je złapać. Układam kamienie, no i co? No i zaraz wam pokażę. I tyle, bo ogadałam się wcześniej i już nawet nie wiem, pamiętam co. Wody oczywiście jeszcze nie wlewam do końca, bo tutaj układam kamienie. I zdecydowałam się, że słuchajcie, tutaj tylko symbolicznie jakieś kamienie, żeby to przygnieść. Nie będę waliła, bo miałam tak odtąd po gó- taką górkę zrobić kamieni, tak jak było. Ale mówię tak, kurczę, ta folia i tak jest w wodzie, i tak jest w wodzie. To te, tego kwiatka przesunę tu. I tak jest w wodzie, i tak jest w wodzie. To po co mi to y, tyle kamieni układać? Bo chodzi o to, żeby wiecie, jak folia gdzieś... Wyjdź stąd, niunia! Wyjdź. Chodzi o to, że jak wiecie, folia jest na promieniowanie, promieniowanie słoneczne, to żeby nie oddziaływało, no i żeby to było zabezpieczone w miarę jakimiś kamieniami, żeby cień był. Ale wody będzie i tak po te kamienie, o, tu po te kamienie będzie wody. To mówię, po co ja mam tam układać? Symbolicznie na tych półkach tylko poukładam troszeczkę tak jak tu. Tu trochę ułożę, tam parę, tu parę, tam może więcej i wsio, i tyle. I powiedziałam, w nosie tam. A tutaj o sobie zobaczcie, jak pływają. Już przypływały tu, tam pływały, ale Eldorado będą miały, jak wody im doleję.
To tak będą tu zasuwać w tej i we w te, że będzie super, naprawdę. Odkryłam, że mam jeszcze raz, dwa, trzy kwiatki do wsadzenia do wody. Zapomniałam. Dlatego tego, ten był tam i stamtąd go zabrałam, przyniosłam go tu, to go tu postawię. Tego postawiłam tu, bo też był tam, a te dłuższe, wyższe postawię na samym dnie tutaj. No. I tyle. Dobra. Biorę się dalej do roboty. No i to tak dzisiaj, słuchajcie. I to tak dzisiaj wygląda. I tutaj mi chodzą, kopią tą... Idź stąd, chodź, wychodź, chodź tutaj ze mną, chodź. To jest glina, tą glinę trzeba wywieźć. Paweł musi ta, na taczki załadować i to wywieźć, bo mi chodzą i podsypują tą glinę tam. Ten. Ale dobra, to tak wiecie, im się i tak rybką trochę muszą mieć trochę jakiegoś błota, czegoś tam, prawda? Jeden wielki bałagan tutaj jest, po prostu szkoda gadać, ale tak jak mówiłam, jest yy, ściernisko, ale będzie, słuchajcie, San Francisco, prawda? Jest tylko Niunia, wszystkie psy <laughs> tak poszły, oprócz Bruna. Bruno został, jest Niunia, wszystkie psy poszły z Pawłem do... Paweł poszedł do mamy na pole tam po trawę i wszystkie poszły z nim. Została tylko Niunia. Dzisiaj to ja się już z wami pożegnam. Taki krótki ten vlog, taki, no nie wiem, ale mam tyle roboty, że już jest godzina już, zaraz wam powiem w ogóle, która jest godzina, dziewiętnasta, jeszcze z godzinę porobię i też idę już odpoczywać. Jutro jest weekend, znaczy już jest weekend, jutro sobota, imieniny kota, <laughs> jak to mawiał mój, mój dziadek. Co będziemy jutro robić? Plany mam, mam, ale czy to wyjdą, to wszystko się okaże w praktyce. Póki co żegnam się dzisiaj z wami, zapraszam na kolejne moje vlogi. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie i nie komentujecie i nie lajkujecie, to zapraszam, żebyście nadrobili te swoje te zaległości. I do zobaczenia do jutra. Trzymajcie się, pozdrawiam was. Pa, pa.